W ludzkim sercu rodzi się wiele uczuć, ale żadne z nich nie jest tak nieuchwytne i tajemnicze jak miłość. To uczucie, które od wieków fascynuje poetów, pisarzy i filozofów, jest jednocześnie źródłem największej radości i najgłębszego bólu. Wielu z nas próbowało kiedyś zrozumieć, co to znaczy kochać i być kochanym, ale odpowiedź na to pytanie jest tak indywidualna jak każde ludzkie serce. Nie można wymusić miłości. To stwierdzenie, choć proste, kryje w sobie głęboką prawdę. Miłość nie jest produktem, który można nabyć w sklepie, ani uczuciem, które można wywołać na życzenie. Nie można jej kupić za pieniądze, ani zdobyć za pomocą manipulacji. Miłość jest jak delikatny płomień, który albo płonie w naszym sercu, albo go tam nie ma. Próby wymuszania miłości często kończą się rozczarowaniem i bólem, bo prawdziwa miłość rodzi się spontanicznie, bez naszej ingerencji. Zdałem sobie sprawę, że jeśli miłości nie ma, trzeba umieć się przyznać. Przyznanie się do braku uczucia jest trudne, ale niezbędne dla naszego dobra i dobra osoby, której to dotyczy. Żyć w iluzji, że kochamy kogoś, kogo naprawdę nie kochamy, to żyć w kłamstwie. A kłamstwo, choć czasem wydaje się łatwiejsze, w dłuższej perspektywie prowadzi do cierpienia. Jeśli jednak odkrywamy w sobie prawdziwą miłość, musimy zrobić wszystko, by chronić tych, których kochamy. Miłość to nie tylko uczucie, ale także odpowiedzialność. Odpowiedzialność za szczęście i dobro drugiej osoby. Chronienie kogoś, kogo kochamy, nie oznacza jedynie troski o jego fizyczne bezpieczeństwo, ale także dbanie o jego uczucia, potrzeby i marzenia. To gotowość do poświęceń, do stawiania dobra ukochanej na równi z własnym. W świecie, w którym panuje kult indywidualizmu i egoizmu, prawdziwa miłość staje się coraz rzadsza, ale to właśnie ona jest źródłem największej radości i spełnienia. Dlatego warto szukać jej w swoim sercu, pielęgnować ją i chronić jak najcenniejszy skarb. Znany cytat mówi: dobrze widzi się tylko sercem, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Miłość jest niewidoczna, ale jej obecność lub brak odczuwamy w każdej komórce naszego ciała, w każdym uderzeniu naszego serca. Nie można jej wymusić, ale można ją pielęgnować i chronić. I to jest największa nasza odpowiedzialność. W miłości, podobnie jak w życiu, istnieją porywy serca i momenty wątpliwości. Często zastanawiamy się, czy nasze uczucia są prawdziwe, czy może są jedynie chwilowym zauroczeniem. Ale prawdziwa miłość jest głęboka, trwała i niezachwiana. Jest jak rzeka, która płynie niezmiernie mimo przeszkód stawianych jej przez kamienie i gałęzie. Może czasem zmieniać swój bieg, ale zawsze dąży do morza.
Współczesny świat oferuje nam wiele pokus i rozproszeń. W erze mediów społecznościowych i niekończących się powiadomień łatwo jest stracić z oczu to, co naprawdę ważne. W tym zgiełku życia codziennego trudno jest słuchać własnego serca i rozpoznać prawdziwe uczucia. Ale miłość jest cierpliwa. Czeka na nas, aż w końcu zdamy sobie sprawę z jej obecności i zrozumiemy jej wartość. Chronienie tych, których kochamy, to nie tylko obowiązek, ale także przywilej. To szansa na dzielenie się radościami i smutkami, na wspólne przeżywanie chwil szczęścia i trudności. To także możliwość poznania drugiego człowieka w najgłębszy możliwy sposób, zrozumienia jego marzeń, lęków i pragnień. To podróż, podczas której uczymy się nie tylko o ukochanej osobie, ale także o sobie samych. Miłość jest jak kompas, który wskazuje nam drogę w życiu. Może nie zawsze prowadzi nas tam, gdzie byśmy chcieli, ale zawsze prowadzi nas tam, gdzie powinniśmy być. Dlatego warto słuchać jej wskazówek, nawet jeśli czasami wydają się one niezrozumiałe lub trudne do zaakceptowania. W końcu miłość to nie tylko uczucie, to także decyzja. Decyzja o byciu razem, o wspólnym budowaniu przyszłości, o dzieleniu się wszystkim, co najlepsze i co najgorsze zarazem. To decyzja o byciu dla kogoś wsparciem, o stawaniu u jego boku w każdej sytuacji, bez względu na okoliczności. Nie można wymusić miłości, ale można ją wybierać każdego dnia. Można się decydować na nią, pielęgnować ją i dbać o nią jako najcenniejszy dar. Bo miłość jest tym darem, który warto chronić i pielęgnować przez całe życie. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.